Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taki oto robot kuchenny, szatkownica. Taki zestaw. Powiem Wam, że bardzo ciężkie to jest jak na swój gabaryt. To jest wszystko z nierdzewki. Prawda, aż jestem ciekaw, ile to waży. 6758. Po złotówce 6,76. A więc jest kawał gnoja, bym powiedział nawet. Chowamy wagę, bierzemy się za rozkręcanie tego.
Dobra, ja już po rozbiórce. Powiem wam, że dłużej zajęło mi chyba sprzątanie niż tego rozbieranie, ale... Dobra, tu mamy stal razem z wirnikiem 4108. 4,11 <clears throat> wychodzi nam za stal. Pojedziemy sobie aluminium 364 gramy. Aluminium w odlew w tej chwili 6,60. 2,40. Mamy 6,51. Już jest kwota podobna do początku. Fajnie. 1030, 1350 gram stali nierdzewnej. 5,70 w tej chwili stal nierdzewna. 7,70 za samą nierdzewkę. Dodamy sobie 14,27, a więc wynik fajny. Tutaj mamy mosiądz. Ale co wam jeszcze pokażę, na razie wrzuciłem do mosiądzu, bo nie będę z tym teraz walczył. Takie groszki srebra wyskoczyły. A więc fajnie. Tu jest w mosiądzu jest w sumie groszków jest nawet więcej, bo tutaj mamy jeszcze i tu był gdzieś na miedzi, ale zostawimy to na razie wszystko. A więc mamy 24 gramy mosiądz żółty 21,40.
Co daje nam 51 groszy do puli. I do tego dorzucamy 666 gram miedzi. Miks po 30,10 w tej chwili. Co daje nam 20 zł 5 groszy, a razem mamy 34,77. A więc wynik nawet dobry jak dla mnie. Nie przedłużam, widzimy się niebawem. Do następnego. Na razie. Cześć.